Witam serdecznie. Ja nazywam się Magdalena Achtelik i jestem menadżerem klubu Oriflame. W tej części filmu wprowadzę Cię do świata nowości katalogu Oriflame numer dziesięć. Pierwszą nowością, która mnie zachwyciła i bardzo Ci polecam, jest nowy krem Giordani Gold C C. Krem ma lekką konsystencję, lejącą, wodnistą, dlatego nie trzeba go dużo nakładać i dzięki temu będzie bardzo wydajny. Posiada filtr trzydzieści pięć. Pięknie tuszuje niedoskonałości, nie robiąc efektu maski. Idealny na lato, na upały. Hmm. I jeśli chcecie zrobić szybki makijaż, to uważam, że jest to rewelacyjny produkt. Ja mam odcień light do cery jasnej, ale jeśli masz natomiast cerę ciemniejszą lub też oliwkową, to polecam Ci odcień Natural. Warto spojrzeć na ten produkt w katalogu i go zamówić, przetestować, bo naprawdę jest rewelacyjny. Ja tylko teraz używam tego kremu. Podkład jak na razie poszedł w odstawkę, także polecam Ci go. Kolejny produkt, tym razem będzie to maseczka z glinką i olejkiem herbacianym do skóry tłustej, trądzikowatej. Ten produkt jest uniwersalny, bo mogą go stosować kobiety, jak i mężczyźni, którzy borykają się ze problemami skórnymi, z trądzikiem, z wypryskami. Ja Ci polecam używać tą maseczkę dwa razy w tygodniu. Pamiętaj, że trzeba omijać okolice oczu, aby się one nie wysuszyły. Kolejny produkt, to, który Ci polecam, to sztyft na wypryski. Działa on przeciwantybakteryjnie, bardzo fajny. Polecam używać ten produkt na noc, gdy już idziemy spać, skóra się odpoczywa, redukuje się. Polecam. Kolejna nowość to róż do policzków z lusterkiem. Bardzo fajny róż. Mnie osobiście zachwycił, bo jest ciemniejszy kolor, jak i jaśniejszy, którym można sobie rozświetlać jeszcze dodatkowo.
Ten róż jest ze serii The One, więc świetny. Ja mam odcień mm, Peach. Już Wam podaję kod trzydzieści dziewięć siedem dziewięć. Bardzo fajny. Fajnie rozświetla i podkreśla kości policzkowe, więc warto na niego zwrócić uwagę. Są trzy odcienie do wyboru, także na pewno każda osoba znajdzie coś dla siebie. Kolejny produkt to żele Discovery we wersji Jumbo, czyli we wersji dużej. Tu mam żel fioletowy z wanilią. Słodki zapach, ale nie znów aż za słodki. Fajny, przyjemny. Żele są bardzo wydajne, na długo starczają. Świetnie się pienią, także ja polecam osobiście. Drugi żel to jest z cytryną i z lawendą. Ten już jest bardziej orzeźwiający, także będzie fajny na upały, bo będzie fajnie nasze ciało orzeźwiał. Także polecam Ci. Są to nowe żele w wersji Jumbo, także warto zwrócić na nie uwagę. Uważam, że będą świetne, aby zabrać je na wakacje, bo są bardzo wydajne, także jeden żel na pewno na całe wakacje nam spokojnie wystarczy dla całej rodziny. Kolejny produkt, to już Wam mówię, to żel, ale tym razem żel męski z szamponem z serii North for Men. Rewelacyjny żel, fajnie orzeźwia, jest bardzo wydajny, dużo go nie trzeba. Posiada w składzie imbir. Imbir jest bardzo tutaj wyczuwalny, więc jeśli ktoś lubi takie imbirowe zapachy, to ten żel będzie dla niego. Bardzo fajny męski zapach, przyjemny, także warto kupić go swojemu mężczyźnie lub mężczyzna kupi sobie sam, jak ktoś woli. Także polecam Ci. Kolejny produkt, tym razem będzie to woda Athena, trzydzieści mililitrów. Woda jest przyjemna. Co do trwałości, to mnie jakoś specjalnie nie zachwyciła, jednak jak na trzydziestkę to uważam, że i tak fajna woda. Zapach jest mocniejszy troszkę, więc jeśli ktoś lubi takie ciepłe, mocniejsze zapachy, to ten zapach właśnie będzie dla niego. Natomiast jeśli ktoś lubi świeże zapachy, lekkie, to polecam tą Atenę.
w wersji niebieskiej. Jest delikatniejsza, jest świeża i będzie idealny ten zapach na lato. Także polecam Ci te dwie wody. Idealnie, idealne na wakacje, aby je spakować ze sobą do torby wziąć. Z nowości to by było na tyle. Jednak zapraszam Was na drugą część filmu, która będzie o hitach z katalogu numer dziesięć. Także do zobaczenia w drugiej części.